Ellen Gould White, Myśli Ducha Proroctwa do Objawienia Jana, rozdział 1. Ważność studiowania Księgi Objawienie. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać sługom swoim to, co ma się stać wkrótce, to też wyjawił on za pośrednictwem zesłanego anioła swojego słudze swemu Janowi, który dał świadectwo Słowu Bożemu i zwiastowaniu Jezusa Chrystusa, wszystkiemu, co w widzeniu oglądał. Błogosławiony ten, który czyta i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane. Czas bowiem jest bliski. Objawienie 1, wers 1-3. Wielu myśli, że Księga Objawienie jest zapieczętowaną księgą i dlatego nie chcą poświęcać czasu na studiowanie jej tajemnic. Mówią oni, że należy nieustannie patrzeć na wspaniałość zbawienia, a tajemnicom objawionym Janowi na wyspie Patmos można poświęcić mniej uwagi. Lecz Pan Bóg tak nie traktuje tej księgi. On obwieszcza. Co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. A jeśli ktoś ujmie ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z działu jego, z drzewa żywota i ze świętego miasta opisanych w tej księdze. Mówi ten, który świadczy o tym. Tak, przyjdę wkrótce. Amen. Przyjdź, Panie Jezu. Objawienie 22, wers 18-20. Księga Objawienia przedstawia światu to, co było, co jest i co ma przyjść. Została napisana dla naszego pouczenia, dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieków. Dlatego powinna być studiowana z pełnym szacunkiem. Posiadamy przywilej dowiedzenia się, co służy nam ku nauce. Czy jednak traktujemy Słowo Boże z należnym mu szacunkiem i wdzięcznością, którą Pan Bóg rad widzi? Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. 2 Tymoteusza 3, wers 16-17.
Pan Bóg osobiście objawił swojemu słudze Janowi tajemnicę Księgi Objawienia i zalecił, aby ją wszyscy szczerze studiowali. W księdze tej opisane są sceny, które teraz należą do przeszłości, a jednak mają one wieczną wartość i takie, które obecnie dzieją się wokół nas. Inne jej proroctwa wypełnione zostaną dopiero przy końcu czasu, kiedy będzie miał miejsce ostatni wielki bój pomiędzy mocami ciemności a księciem niebios. Wkrótce rozegra się ostateczny bój pomiędzy tymi, którzy zachowują przykazania Boże i mają wiarę Jezusa, a upadłą potęgą, która zwodzi wszystkich mieszkańców ziemi i czyni wielkie cuda tak, że i ogień z nieba spuszcza na ziemię na oczach ludzi i zwodzi mieszkańców ziemi przez cuda, jakie dano mu czynić na oczach zwierzęcia, namawiając mieszkańców ziemi, by postawili posąg zwierzęciu, które ma ranę od miecza, a jednak zostało przy życiu. I dano mu tchnąć ducha w posąg zwierzęcia, aby posąg zwierzęcia przemówił i sprawił, że wszyscy, którzy nie oddali pokłonu posągowi zwierzęcia, zostaną zabici. On też sprawia, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy otrzymają znamię na swojej prawej ręce albo na swoim czole i że nikt nie może kupować ani sprzedawać, jeżeli nie ma znamienia, to jest imienia zwierzęcia lub liczby jego imienia. Objawienie 13, wers 13 do 17. Znajdujemy się na progu wielkich i uroczystych wydarzeń. Wiele proroctw znajduje się tuż przed swoim wypełnieniem i one szybko wypełnią się jedne po drugich. Każde narzędzie owej potęgi w niedalekiej przyszłości zostanie wprowadzone do boju. Powtórzy się historia przeszłości, odżyją stare, sporne kwestie, a niebezpieczeństwo zewsząd będzie zagrażać ludowi Bożemu. Napięte stosunki ogarną ludzkość i przenikną wszystko, co jest na ziemi. Dlaczego? Widzimy rywalizację, zabawy, przyjemności. Ludzie szczują jedni na drugich, łączą się w grupy i walczą o władzę.
Pospolitość i doczesność bierze górę. Nikt nie myśli o sprawach wiecznej wagi. Ludzie, których cechuje wielka energia, gorliwość i wytrwałość, użyją wszystkich danych im od Boga sił do współpracy z diabelską tyranią, aby usunąć zakon Boży. Różnego rodzaju oszuści będą uważać siebie za godnych głoszenia prawdy. Pospolitość i nieczystość będzie się wynosić ponad prawdę i świętość. Fałsz zostanie uznany, a prawdziwy miernik świętości będzie znieważany, tak jak Słowo Boże zostało znieważone przez Adama i Ewę w konfrontacji z kłamstwami szatana. Widzenie zapisane w Księdze Objawienie zostało dane w sabat. Chrystus objawił się Janowi w sabat. Sabat, który został ustanowiony przez Boga w Edenie, był dla Jana na odludnej wyspie tak samo drogocenny, jak wtedy, gdy przebywał z przyjaciółmi w wielkich czy małych miastach Palestyny. Drogocenne obietnice, które Chrystus podał odnośnie tego dnia, zostały przez Niego powtórzone i przyjęte. Dla Niego sabat był znakiem, że Bóg był z nim. W dzień sabatu Janowi objawił się zmartwychwstały Zbawiciel. Objawienie 1, wers 10 do 13, wers 17 i 18. Prześladowanie Jana stało się instrumentem łaski. Wyspa Patmos została opromieniona wspaniałością zmartwychwstałego Zbawiciela. Jan zobaczył Jezusa w ludzkiej postaci, z bliznami po gwoździach na jego rękach i nogach, które na wieki będą oznakami jego chwały. Jeszcze raz dane mu było oglądać jego zmartwychwstałego Pana, okrytego taką chwałą, na jaką ludzka istota patrząc nie może pozostać przy życiu. Cóż to był za wspaniały sabat dla tego osamotnionego wygnańca, zawsze cenionego przez Jezusa, a teraz jakże wielce zaszczyconego. Nigdy przedtem nie nauczył się tak wiele od Jezusa i nie słyszał tak wzniosłe prawdy.